Wzdłuż ulicy Międzyrzeckiej, Prusa, Partyzantów, Wyszyńskiego i Staropijarskiej niektóre z miejsc parkingowych są stale zajęte. Stoją tam auta na sprzedaż. Wiele z nich ma na szybie kartkę z takim samym numerem telefonu. Według wiceprzewodniczącego Rady Miasta Leonarda Baranowskiego właściciele tych aut powinni ponosić opłaty za zajmowanie miejsc parkingowych.
Te samochody stoją do sprzedania. Jeżeli ktoś coś sprzedaje, to pobiera ktoś za to opłaty. Dlaczego jeden może postawić samochód w komisie i za to płacić, a drugi sobie stawia na ulicy, blokuje drugiemu przejście i żadnych opłat nie ponosi. Więc, panie burmistrzu, myślę, że powinniśmy podjąć jakąś uchwałę, żeby ci ludzie, co handlują, ponosili opłaty. Musi być jakaś w Polsce takie prawo, żeby wszyscy byli traktowani jednakowo. Nie może być, że jeden sobie robi co chce, a drugi za to ponosi odpowiedzialność.
Otóż poleciłem panu mecenasowi Przemkowi Smolarzowi przygotowanie uchwały o pobieraniu opłat targowych, projektu oczywiście uchwały, od właśnie samochodów wystawionych na sprzedaż na parkingach w pasach, w pasach drogowych. Jeżeli, ja wiem, że to może być martwa uchwała, ale być może w ten sposób się uwolnią miejsca, miejsca parkingowe. Bo ja wiem, że na przykład jeden z panów to na przykład sobie zrobił taki autokomis, a mieszka w Gołaszynie, gdzie też przecież przed swoją posesją może sobie wystawić te samochody. To jest wtedy droga, droga krajowa. No cóż, może to będzie taki, taka opłata dyscyplinująca. Wiem, że niektóre samorządy znalazły takie rozwiązanie. Sądzę, że tutaj mieszkańcy miasta, zwłaszcza ci, którzy nie mogą zaparkować swojego samochodu, bo ktoś sobie zrobił prywatny autokomis w miejscu publicznym, ucieszą się z takiego rozwiązania. Natomiast oczywiście to państwo zdecydujecie, czy taką opłatę wprowadzimy.
Czy taka opłata powinna zostać wprowadzona? Co Państwo o tym sądzą? Zapraszamy do dyskusji na profilu facebookowym telewizji Master.